Witam serdecznie, właśnie jestem w piwnicy w poszukiwaniu miernika elektrycznego, bo dzisiaj z serii naprawiam sam. Audiczce zaczyna doskwierać starość i właśnie za chwilę do niej idę, tylko znajdę miernik, bo dzieje się z nią coś nie tak. O, znalazłem miernik, a mianowicie podczas jazdy co jakiś czas zapala się kontrolka ładowania, a to już jest powód do niepokoju. Zapraszam ze mną. Auto tydzień stało, nieruszane. Zobaczymy, jaki one ma pobór, jaki ma prąd. Nie wiem, czy widać, ale jest 11,4V. I ciekawe, czy odpali. Próbujemy to wyłączyć. Patrzcie, odpalił. 11,4V. Komunikaty błędu wyskoczyły z tego względu, że małe napięcie. Ale odpalił. Ale zimą to już by nie odpalił. Za chwilę się przyjadę i zobaczę, czy kontrolka się zapalać będzie, czy nie. Pomimo tego, jeżeli nie będzie się zapalać, to i tak, i tak wymieniam akumulator, bo już mam zakupiony. I po wymianie akumulatora, jeżeli dalej będzie się zapalać, wezmę się za alternator, za jego regenerację. Znaczy tak i tak wezmę się za jego regenerację, ale to w późniejszym czasie. No chyba że będzie się kontrolka wcześniej zapalać, no to będę zmuszony, żeby regenerację przyspieszyć. Silnik pracuje, to zobaczmy, czy jest ładowanie. Minus lewa. 14, 1. No dobre jest ładowanie. Powyżej 14. Tak więc podejrzewam, że winą za tą kontrolkę, która się zapala od ładowania, to jest akumulator. Autem jeździłem ponad godzinę i kontrolka się nie zapaliła alternatora. Ta kontrolka, właśnie to jest ta kontrolka tutaj, ona się nie zapaliła. Poprzednio jak jeździłem dzień w dzień, to ona raz się zapaliła, za chwilę zgasła, później się paliła przez jakiś czas, później znowu zgasła i takie objawy były. I podejrzewam w tym, że to jest wina akumulatora. 8 lat ja mam to auto i od tego czasu ten akumulator był, a ile wcześniej jeździł ten akumulator, tego nie jestem w stanie powiedzieć. Dobra, ja się biorę za wymianę akumulatora.
Przyszedł właśnie akumulator i zobaczmy, jak on wygląda w środku. Bo na zewnątrz, jak widać, tutaj ładnie wszystko jest oznaczenie, gdzie powinna znajdować się góra, jak powinien stać. Tutaj co mamy? Tutaj mamy informację, akumulatory mokre, zgodnie No, z czymś tam, że nie podlegają aderom. Czyli nie trzeba mieć papierów na przewóz rzeczy niebezpiecznych. Czyli kurier wtedy by nie mógł nam jeździć z takimi rzeczami. Jak środeczek.
Co my mamy tu w środku? <clears throat> W środku paragonik. Do tej ceny należy doliczyć 30 zł, czyli takie koszty zwrotu starego akumulatora. Kaucja za stary akumulator, którego w sumie nie będę wysyłał. Parametry akumulatora to jest akumulator 12V, 77 Ah i prąd rozruchowy 760 A. No i tak to wygląda. Data zakupu.
Dobra, uwaga. I tutaj mamy informację. Uwaga, przed zamontowaniem akumulatora w pojeździe koniecznie usuń czerwone kolanko transportowe zamykające otwór odpowietrzający. W przypadku akumulatorów Kozak dodatkowo należy założyć w tym miejscu oryginalną zaślepkę, która została dołączona do przesyłki. Uwaga!
I zapakowany elegancko. I to chyba jest to. Czyli tą zaślepkę należy wyjąć. No i wiadomo, że akumulator, który zakupiłem, jest to kwasowy i pewnie stąd ta zaślepka, żeby po prostu podczas transportu płyn, który znajduje się w akumulatorze, nam się nie wylał.
A akumulator, jaki zakupiłem, jest firmy Exide Premium Carbon Boost 2.0. Cokolwiek to znaczy. Bynajmniej to i premium. Zobaczymy, czy to takie premium będzie. No i tak jak już wcześniej wspominałem, 77 Ah i prąd rozruchowy 760 A.
A oznaczenie akumulatora to jest EA770. I przy zakupie akumulatora najlepiej patrzeć, po której stronie jest minus, a po której stronie jest plus. U mnie właśnie jest po lewej stronie minus, a po prawej plus. Może to być również odwrotnie. Są również akumulatory, gdzie plus występuje po prawej stronie. Jeżeli tego nie sprawdzimy, no to będzie trzeba zwrócić akumulator.
Jeszcze jedna rzecz mnie interesuje, czy na akumulatorach jest data produkcji, żeby człowiek mógł wiedzieć, czy nie dostał jakiegoś starego akumulatora, który jest gdzieś tam zakurzony, zależały. Choć kupowałem na aukcji, gdzie tam już ponad 100 osób kupiło te akumulatory, więc nie powinien to być tak zwany leżak, ale fajnie by było się o tym przekonać. Tak właśnie szukam jakiejś daty, ale jedyną datą, jedyne co tutaj znalazłem, to jest To jest takie oznaczenie, ale to chyba nie jest data produkcji. Jeżeli jest ktoś na kanale, kto się zna na akumulatorach i wie, czy data produkcji jest nabijana gdzieś na akumulatorze, zapraszam do komentarzy. Nie byłbym sobą, gdybym go nie sprawdził miernikiem. Zobaczymy, jak wygląda. Chociaż to tam wiele nie mówi nam, tylko mówi, czy jest naładowany, czy nie. Plus prawy, minus lewy. No, 12,47, czyli dobrze. Ale żeby móc zamontować ten akumulator, ja jeszcze go profilaktycznie podładuję. A mnie uczono tak, że najpierw podłączam klemy od prostownika do akumulatora, a następnie prostownik do sieci. 12,5 pokazuje. Zaraz zobaczymy, jaki będzie prąd ładowania. Tu nic nie pokazuje. Zobaczmy po podłączeniu zasilania. No niestety nie ma 100%. Więc, a tu idzie jaki prąd? 2,7 ampera, 13 V. 2,8. 2,7, 2,8 ampera idzie i 13 V. Dobra, zostawię. I zostawię do czasu, aż pojawi się 100%. A żeby dostać się do akumulatora, trzeba ściągnąć tą całą plastikową osłonę. A ściągamy to w łatwy sposób. Wyciągamy tą uszczelkę. Gdzieś sobie ją tam kładziemy. Tu podnosimy i ciągniemy do siebie. I osłona zeszła. Dziesiątką odkręcamy klemy i wyciągamy. Ale najpierw po godzinie jazdy zobaczmy, jaki jest stan woltażowy akumulatora. Tak jak widać, 12,1, a powinien mieć 12,5 co najmniej. Więc akumulator jak najbardziej do wymiany. I teraz pytanie, którą klemę najpierw? Czerwoną czy czarną? Czarną. Bo jak czerwoną zewrzemy do karoserii, to się zrobi ładny nam ambaras. Ładnie zaiskrzy. A teraz już nie ma zasilania. Co tu jest? O nie.
Dobra. Dobra. Oczywiście tutaj powinno być coś, żeby go przykręcić, ale nie było. A jak nie było, to znaczy, że nie będzie. Dobra, i najpierw plus. Trzyma. I minus. No i warto zawsze sprawdzić, czy klemy nie są luźne, bo jeżeli one są luźne, to wtedy przewodzenie jest gorsze. No i wkładamy to w odwrotnej kolejności. Tutaj musimy pamiętać, że jest taka szczelina i w tą szczelinę musimy trafić naszą osłoną. A jak jest osłonka, to czemu jej nie założyć na plusa? O. I na minusa też można założyć osłonkę. Będzie to ładnie wyglądało. Czas na gumę, uszczelkę.
Na to osłona i akumulator wymieniony. Akumulator, który tutaj siedział, firmy APS jest. Ma trochę mniej amperogodzin, ale podejrzewam, że alternator da radę tamten nowy naładować. Dlatego wezmę sobie do domu, naładuję go i jak przyjdzie tester do akumulatorów, to go przetestuję.
I oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, jak i zobaczeniu pozostałych filmów. A YouTube podpowiada, abyście zobaczyli te dwa właśnie filmy.